Izraelskie wojsko przechwyciło statek płynący do Strefy Gazy z pomocą humanitarną, zatrzymując dwudziestu jeden międzynarodowych aktywistów i dziennikarzy, podała Koalicja Flotylli Wolności. Statek został przejęty na wodach międzynarodowych tuż przed północą w sobotę. Następnie popłynął w kierunku portu Aszdod pod eskortą izraelskiego okrętu wojennego. Według operatorów statku Handala ładunek zawierał mleko dla niemowląt, żywność i lekarstwa. To kolejne przechwycenie statku z pomocą humanitarną w ostatnich miesiącach, które zbiegło się z rosnącą krytyką Izraela w związku z pogarszającą się sytuacją humanitarną w Strefie Gazy. W niedzielę Izrael ogłosił dziesięciogodzinne zawieszenie broni w trzech częściach Gazy, by umożliwić zrzuty pomocy i otwarcie korytarzy dla konwojów O N Z u. Eksperci ostrzegają jednak przed poważnym kryzysem głodowym w Gazie.